Hejka wszystkim na moim kanale w kolejnym odcinku, a dzisiaj jest film z kolejnej aktualizacji. No i w końcu jest aktualizacja z zamkiem Marchengast EU. Ja nie wiem w sumie, czy dobrze wypowiadam tą nazwę, ale naprawdę widziałam dużo spoilerów. W sensie nie aż tak dużo, żeby, nie wiem, wszystko już wiedzieć, ale wiem, jaki mniej więcej będzie tam klimat i naprawdę jestem zakochana, naprawdę jest tak pięknie tam. I mniej więcej to będzie miało właśnie taki jakiś mroczny klimat, dlatego też tak się ubrałam jako czarownica, ale naprawdę nie mogę się doczekać. W ogóle nie wiem, gdzie ja mam tutaj jechać. Nie wiem, czy ja dobrze jadę tutaj. Chyba dobrze, no bo jedziemy w miejsce tego wykrzyknika na mapie. Sobie zaznaczyłam tu wcześniej. I tu ma być jakaś taka chyba dziewczynka. O, jest, dobra. Luciana. Sabina, dobrze cię widzieć. Kopę lat. Porozmawiaj z Lucianą. Co porabiasz? Też chcesz poznać sekret zamku Marchengast? To tajemniczy, zapomniany przez wszystkich zamek. Przysięgam, że jest w górach, ale nikt o nim nie mówi. Ciekawe dlaczego. Przeprowadzałam rozeznanie. Budynek ukończono nie tak dawno temu, zapewne pod koniec XVIII wieku. Dlaczego więc tak mało o nim wiemy? No ja w sumie też nie wiem. Widziałam, że most zwodzony jest opuszczony jak zwykle, ale nie słyszałam niczego z zamku i z jakiegoś powodu nie odważyłam się pójść dalej. Mam pomysł. Pomożesz mi przeprowadzić wywiad z mieszkańcami we wiosce rybackiej na zachodnim przylądku? Żyją tak blisko zamku, że na pewno coś wiedzą. Pewnie, wskakuj. Chwila, gdzie? Aha, ruszamy z nią. W ogóle to ja wam tutaj to zadanie z tymi wywiadami przyspieszę, dlatego że widziałam u innych youtuberów, ile trwają ich odcinki właśnie z tej aktualizacji. No i trwają gdzieś tak około godziny, więc ja wam tutaj szybko wszystko skrócę, dlatego że no nie chcę, żeby to było zbyt długie. Ej, tutaj mi się coś takiego wyświetliło. Jeśli ktokolwiek to słyszy, proszę, przybądź do Marchengastu. Potrzebujemy pomocy. Wkrótce będzie za późno. Coś takiego mi wyskoczyło i wcześniej było jakieś takie niebieskie coś. Także może coś tu magicznego będzie. Co to było? Wizja? Wywiad uliczny. Warunki ale jeszcze dostało kilka osób. No dobra. Ona tu stoi. Dalej.
I jak, niczego nie udało ci się dowiedzieć? U mnie tak samo. Przecież ty tu cały czas stałaś. Nikt nic nie wie. Dziwne, nie? No, jakby ja też nic nie wiedziałam o tym zamku. Co takiego? Ktoś prosił o pomoc? Ja nic nie słyszałam. O jacie, tajemnicze wołanie o pomoc. Kiedy przyglądamy się sprawie, myślisz, że pochodzi z zamku Marchengast? Nie zaszkodzi sprawdzić. Tak, to będzie świetny pomysł. Muszę sprawdzić, jak się czuje Sirio i się upewnić, że dotarł do stajni. Sirio to jest jej koń? Ej, bo ja nie wiem, gdzie ja tu mam jechać, bo pokazuje mi na mapie, że w tą stronę właśnie, ale z drugiej strony, no to gdzieś indziej, gdzieś tutaj przede mną jakaś ścieżka. W ogóle nie wiem, gdzie ja mam jechać. No chyba, że pojedziemy tam dalej, bo tu widzę, że jest dalej i nie ma tego osuwiska. Chyba. Co wcześniej tu było, nie wiem. To tu, dobra. <gasps> Przyjechaliśmy. Kaccenka. Stój, wiedźmo! Nie chcemy cię tutaj. Rozkazuję ci natychmiast odejść. Co? Nie jestem wiedźmą. Jestem niewrażliwa na te sztuczki wiedźm. Opuść to miejsce, to ostatnie ostrzeżenie. Nikt o zdrowych zmysłach nie nosiłby takich ubrań. Tak, wyglądają wstrętne wiedźmy, które próbują się ukryć. Właśnie po to ubrałam ten kapelusz, żeby ładnie wyglądać. Przysięgam na Aiden, że nie jestem wiedźmą. Mów mi, Sabina, proszę, wpuść mnie i porozmawiajmy. Na Aiden powiadasz. Szept, szept. Tym razem cię wpuścimy, ale zalecam powstrzymać się od sztuczek. Okej, opuść most. Właśnie specjalnie wzięłam tego starego Shire'a. Ja wiem, że on tutaj nie za bardzo pasuje do tej nowej grafiki i w ogóle, bo no ten zamek to jest nowa grafika i w ogóle. Ale jaka scenka. <gasps> Jaki ten zamek jest ogromny. Tutaj się wszystko załadowuje, ale naprawdę jest taki piękny. No oczywiście się teleportowałam. No hej, koniu, jedź. Dobra, tu zrobimy sobie zdjęcie. Dokładnie wygląda. Ja wiem, że dopiero teraz wjeżdżamy tutaj i w ogóle później będzie ładniej, ale jeszcze tutaj zrobimy zdjęcie. Za chwilę nie będzie takiego czystego nieba. W rzeczy samej wiedźmy nigdy nie nadchodzą od tej bramy. Może mówisz prawdę.
Okej. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Margaret, najstarsza córka księcia Marchengast. To Tokin, mój ojciec. Na razie możesz tu przebywać. Mam nadzieję, że naprawdę chcesz nam pomóc. Ale zanim wejdziemy, zapamiętaj jedną rzecz. Jeśli zrobisz coś podejrzanego, czeka cię marny los. A teraz chodź, proszę za mną. Wyjaśnię ci, jakie ogromne zło ciąży nam na sercu. I w ogóle ona jest taka piękna, ma taki ładny strój. Margaret. Też oni tutaj widzę, że jeżdżą na... No mówiłam, nie, bo jest takie ładne w ogóle, to jest tak pięknie. Naprawdę to ma taki swój klimat. Tu muszę też cyknąć fotkę. No patrzcie, jakie to jest cudowne. Idealne. A tu widać w sumie... A naprawdę... Aha, dobra, tutaj musimy jechać. Ale tu już nie są takie ładne te domki. Nie da się ukryć. Jaka animacja, że nasz zamek ma za sobą lata świetności, a jego najnowsze elementy ukończono zaledwie parę dekad temu. No dobra, tyle się jednak od tego czasu stało. Mhm. I naprawdę to ma taki vibe, wiecie, starego takiego, takiej starej, zniszczonej wioski, jakby tu nikogo nie było. I też w ogóle dla mnie nie pasuje to, że jakby tu są jacykolwiek ludzie, niby jakieś mega królestwo, a nic nie było wcześniej o tym w ogóle wspomniane, o tym zamku, że w ogóle nie wiadomo było, że tutaj jacyś ludzie mieszkają. Zniszczone mury czy domy można odbudować, ale utraconych istnień nie. To cmentarz? Jeźdźcy płaczą za końmi, dzieci tracą rodziców, rodziny zostają rozdzielone. Jeszcze parę miesięcy temu toczyliśmy wojnę. Okropną, brutalną wojnę. No to pewnie to jest cmentarz. Ale naprawdę tutaj jest grafika mega ładna. Jakby widać, że tutaj wszystko jest to nowe. W sensie jakby nowa grafika, o to mi chodzi, że to jest wszystko takie dopracowane, nie jest zrobione po łebkach. No każde drzewo tutaj jest inne i każdy budynek ma po prostu jakieś szczegóły. No dosłownie, patrzcie. Tutaj mury są jakieś, tutaj ogień, jakiś różowy, pandoriański. I ta fontanna jest tu. Ten obszar nazywamy przedzamczem. Innymi słowy, to główny dziedziniec i serce zamku, w którym toczy się codzienne życie. Zazwyczaj znaleźć tu można szlachtę i pospólstwo. Jeju, naprawdę, tu jest tak cudownie! Taka jesień tutaj panuje. Takie, trochę mi to przypomina twierdzę galopującego, w sensie taką mega, mega ładną i ten. Tak, jest tu teraz bardzo pusto i cicho, ale nie mamy wyboru. Robimy, co do nas należy, by nasi poddani byli bezpieczni i wolni od zagrożeń z zewnątrz.
I jak dużo PD w ogóle. Dobra, droga pioniera zrobiona. Ja myślę, że to w ogóle dzięki tym zadaniom wszystkie zrobimy tutaj. No, w sensie całą tą drogę. Wkrótce zrozumiesz, że od czasu wojny nie tracimy czujności. Musimy być ostrożni w kontaktach z nieznajomymi. No ale naprawdę to jest strasznie dziwne, że tutaj nic nie jest jakby... W sensie, że wcześniej nie było w ogóle o tym wspomniane nic. Że ktoś tu w ogóle mieszka, jacyś ludzie. Uwaga! Uważam, że ta nieznajoma osoba nie chce nam zaszkodzić. Nie ma się czego bać. Wow, naprawdę to jest tak pięknie. Cudownie. I te animacje też. I patrzcie, tu jest tak, że tu jest ostra osoba i reszta jest taka zamazana. Ej, naprawdę. Cutscenki tutaj. Wow, w końcu ktoś idzie, a nie się teleportuje, nie? Super. Naprawdę super SSO. Te cutscenki są mega fajne. Cenimy sobie zaufanie, ale uważamy, że trzeba sobie na nie zasłużyć. Mhm. Znaczy, ty możesz... No. Uważam, że moim obowiązkiem jest pomóc ci poznać naszych ciężko pracujących poddanych. Chodź za mną, pokażę ci nasze codzienne życie. 75 plus PD i 100 szylingów. Okej. No i tu będzie pewnie ta oprowadzka, co nie? No tak. Tu znaleźć można stragany targowe. Można się na nich zaopatrzyć w jedzenie, ubrania i wszystko, czego potrzebuje koń. Tu jakiś sklep z ubraniami. Gdzie dalej? Tu na górę mamy jechać? No, muszę coś zobaczyć. Ej, sklep jest, okej. Tutaj mamy jechać? Strasznie... No. Kurczę, na telefonie tak się trudno steruje. No dobra, ale sobie jeszcze bardziej utrudniam życie. To droga na Podzamcze. Po drugiej stronie znajdziesz główną twierdzę. Mieszka w niej Wilhelm Jacob von Marchengast. Jakie długie imię. My teraz jedziemy blisko niej, żeby... A, dobra, chociaż. Stajnia tu jest! Wow! Nasza ukochana stajnia niemal doszczętnie spłonęła w trakcie wojny, ale na szczęście udało nam się ugasić pożar. Mamy nadzieję, że w przyszłości znów będzie równie imponująca jak kiedyś, ale najpierw musimy się zająć ważniejszymi sprawami. W każdym razie stajnia jest bezpieczna.
Ej, zniknęła ona? Aha. Czeka na mnie, wow! Może nie jesteśmy związani z wierzchowcami w taki sam sposób jak reszta mieszkańców Jorviku, ale mimo wszystko jesteśmy dumni ze swoich zwierząt. Towarzyszą nam w doli i niedoli. Jakie ładne smoki! Podczas wojny z wiedźmami konie były dla nas bardzo ważne. Jeśli źle się czują lub są ranne, robimy wszystko, by powróciły do zdrowia. Ale to nie są konie, tylko to są smoki. Smokokonie. Bardzo ładne są. A ja nie kupuję smoku, bo nie wiem w sumie czemu. Witajcie! Cieszę się, że wszystko u was w porządku. Sabina, pozwól, że przedstawię ci Hermine, Gatel i Wolfganga. Opowiedziałam ci wcześniej o niedawnej wojnie. Choć teraz panuje pokój, życie nie jest łatwe. Mamy mnóstwo problemów. Klęskę głodu, zniszczenia do naprawy, rany do opatrzenia. Skoro chcesz nas wesprzeć, może wysłuchasz problemów tych ludzi i sprawdzisz, co da się zrobić. Jaka muzyka w ogóle. Czemu teraz taka muzyka? Przecież nic się takiego nie dzieje. Mam nadzieję, że łatwiej ci się będzie odnaleźć w zamku. Jego mieszkańcy robią się nerwowi na widok nieznajomych twarzy, ale gdy ich lepiej poznasz, obdarzą cię zaufaniem. Aha, dobra, ja ogólnie myślę, że strasznie to jest dziwne, że po prostu tutaj niby mieszkali ludzie jacyś w tym zamku, ale nikt z Jorviku nie wiedział, że w ogóle istnieje coś takiego, że w ogóle ludzie tutaj są. Skąd oni mają, nie wiem, takie ciuchy na przykład, albo nie wiem, skąd oni mają wodę i tak dalej. Ja nie rozumiem. Naprawdę tego nie rozumiem, po prostu to jest tak trochę z dupy walnięte, że tutaj nagle są ludzie, wow, żyją ludzie i oni wiedzą o nas, że lubią konie, a tutaj my o nic, praktycznie nic nie wiemy od XVIII wieku. Naprawdę strasznie to jest dziwne. No dobra, bierzmy tego. Witaj, jestem Wolfgang. Nazywasz się Sabina, prawda? Ślicznie się ubierasz. Nigdy nie widziałem takiego stroju. Mój piesek Otto uciekł, jest gdzieś w zamku. Sam bym go poszukał, ale jest w budynku parę miejsc, od których trzymam się z daleka. Wiem, że jego wysokość o nas dba, ale potrafi być przerażający, zwłaszcza od czasu wojny. Jeśli znajdziesz chwilę, poszukasz dla mnie Ottona? Martwię się. I to jest taka ważna rzecz. Oni tutaj mają mnóstwo ważniejszych rzeczy do roboty, jak na przykład odbudowanie stajni albo, nie wiem, naprawienie budynków, a tutaj jest jakieś takie coś.
No dobra. Szukajmy tego psa. Mogę już cię złapać? W końcu. W końcu cię mam. Wolfgang się o ciebie martwi. Zabiorę cię do niego, dobrze? Hał! Mhm. Po co ty rozmawiasz z psem? Och, Otto, cóż za ulga. Dziękuję ci za znalezienie go. Przepraszam, ostatnio łatwo mnie przestraszyć. Teraz ty. Witaj, kim jesteś i co robisz w naszym zamku? Nie znam cię, ale skoro Lady Margaret twierdzi, że chcesz nam pomóc, to jej zaufam. Moja najmłodsza córka miała roznieść nasze ziarno po zamku, ale przestraszyła się jakiegoś hałasu i uciekła. Biedaczyna jest taka młoda i nie powinna nam pomagać. Musimy znaleźć worki z ziarnem i je dostarczyć. Brakuje jedzenia, a my nie chcemy, by ludzie głodowali. Mhm, czyli to jest jakaś po prostu, nie jest jakaś mieszkańczyni, tylko tutaj chyba właśnie ona rządzi, tutaj nie wiem, jakaś szlachta czy coś w tym stylu. Dobra, to jest chyba tu znowu, czy nie? Tu? Oczywiście musiałam wpaść w skałę, tak, dokładnie. Ej, w ogóle tu jest ten plac i tu chyba będą jakieś zawody organizowane i tak dalej. Mega. Udało ci się znaleźć całe ziarno. Dziękuję ci z całego serca, że nam pomagasz. Mimo że jesteś tu od niedawna. Dopilnuję, by wory trafiły do odbiorców. 75 PD dla postaci. Mega fajnie. Wbiję tutaj chyba kolejny poziom. Teren wybiegu jego wysokości jest w nie najlepszym stanie. Od wybuchu wojny zajmujemy się najważniejszymi naprawami i staramy się, by każdy miał dach nad głową. Ale może nadszedł czas uprzątnąć wybieg. Liczymy, że wkrótce znów uda nam się organizować wyścigi z przeszkodami. Ludziom przyda się odrobina rozrywki w takich czasach. No ale wy nie macie wojny! Naprawdę chcesz pomóc ze sprzątaniem? Bardzo ci dziękuję. Nie spodziewałam się tego po kimś nieznajomym. Ale ja każdemu pomagam w tej grze. Każdemu na Jorviku. Każdy mnie zna. Z tego, że pomagam. Bardzo dużo. Wszystkie śmieci posprzątane? Fantastycznie. Jeju, jakiego ktoś ma tutaj słodkiego tego. Jeju. Ale słodki. Margaret, kolejne zadanie. Cieszę się, że twoje czyny nie przeczą twoim słowom. Nie sądziłam, że zajmiesz się naszymi codziennymi problemami, a jednak każdy otrzymał pomoc. Oczywiście. Wygląda na to, że mój instynkt nie kłamał. Instynkt nie kłamał. Może przydasz się bardziej niż się spodziewałam. Po prostu ci pokażę za mną, Sabina.
Porozmawiaj z Margaret, dowiedz się, co jest po drugiej... Ojeju, to już jest ten czas, kiedy ona pokazuje nam przejście do tych wiedźm. No bo ta aktualizacja u mnie będzie podzielona na dwie części, czyli tą, gdzie robimy zadania w zamku i później, gdzie odblokowujemy właśnie ten las z czarownicami, więc chyba tutaj za chwilę się będzie kończył ten odcinek. W sumie nagrywam już 30 minut prawie, także nie wiem, u was na pewno będzie to krócej wyglądało, ale nie wiem, czy zdążę, bo wrzucić ten drugi odcinek z tego lasu, dlatego że dosłownie w niedzielę wyjeżdżam na obóz jeździecki, kiedy wy to oglądacie. Ja to nagrywałam w piątek, więc nie wiem, czy w ogóle zdążę, ale no, zobaczymy. Jakie poszarpane drzwi, jeju. Jakieś bestie? Co to jest? Wyglądają jak jakieś kamienie. Wszystko zaczęło się po zakończeniu wojny. Nie wiemy, co to dokładnie jest. Mamy jedynie pewność, że nadeszło z lasu. Nazywamy to chorobą. No to faktycznie oryginalnie. Nasi naukowcy uważają, że to poważnie zakażenie roślin. Niszczy zboże, zabija drzewa. Oczywiście wszyscy w zamku są przerażeni. A co jeśli ta plaga się rozprzestrzeni? Nie wiem. Choroba to klątwa rzucona przez wiedźmy zamieszkujące las. Nasz spór trwa od dziesięcioleci, ale ostatnia wojna była najgorsza ze wszystkich. Chcą się nas pozbyć. Wróg się wycofał, a ojciec zakazał ludziom wchodzić do lasu, by nie prowokowali jego mieszkańców. Ale musimy coś zrobić, nie możemy dłużej czekać. Mam tylko nadzieję, że ojciec również to zrozumie. Czyli jej ojciec rządzi, nie za bardzo ona, tylko ona jest taką jakby księżniczką. Jeśli chcesz nam pomóc, możesz coś dla nas zrobić. Nie należysz do żadnej ze stron. Dzięki temu możesz dowiedzieć się czegoś więcej o chorobie i nie wywołać kolejnej wojny z wiedźmami. Czyli ja mam być taką przynętą, tak? Cudownie. Czy będzie na drugą? Będzie na drugą drogę pioniera. Super. Nazywamy to skamieniałą chorobą. No to jak wy to w końcu nazywacie? Zwykłe bronie są na nic. Przyda ci się coś potężniejszego. Pomoże ci nasz kowal. Mam nadzieję, że dzięki temu uzyskamy dostęp do lasu. 100 PD? Wow. Kuźnia ma wiele zastosowań. Mamy to szczęście, że możemy wykuwać nie tylko narzędzia i oręż, ale też rzadsze przedmioty. Proszę, powierzam ci magiczny odłamek. Kowal będzie mógł z niego wytworzyć kopię. To oczywiste, że ten odłamek pochodzi z Pandorii. Ciekawe, skąd wzięli taką moc. No właśnie, skąd oni mają tutaj ten ogień pandoriański cały? Gdzie mam iść? Do kowala?
Tak? Tu jest kowal? Ej, no dosłownie to jest jakiś pandoriański ogień. Ciekawe, czy tutaj będzie dalej właśnie pociągnięta fabuła tutaj, że skąd mają pandoriański ogień. Witaj, Lady Margaret prosi, bym wykuł dla ciebie magiczną kopię, tak? No, zdecydowanie by było to ciekawe, jakby właśnie poszło w tą stronę dalej z tym zamkiem. Dlaczego mają tutaj ten pandoriański coś? Minęło dużo czasu, odkąd wytworzyliśmy ostatnią. To musi oznaczać, że zadaniem Lady Margaret zasługujesz na broń, która zapewni nam bezpieczeństwo. Ufam naszej pani bezgranicznie, a skoro ona pokłada w tobie swoje nadzieje, ja również. Jednakże nasi jeźdźcy muszą sobie zasłużyć na sprzęt. Obsługa kuźni zajmujesz się ty, a ja będę ci dawał wskazówki. Nie no, drugi kowal ten. Konrad się znalazł normalnie. Jak ja nie lubię tych zadań. Pozostałe, podgrzej żelazo w kuźni. Co ja mam robić? Tu mam robić? Nie no, tutaj się nie... Co powinno się świecić coś? Jezu, tu ogień, jeju! Tutaj. Jeju, jak ja nienawidzę tych zadań po prostu. Wykuj żelazo na kowadle. Gdzie jest kowadło? Tu jest kowadło, dobra. A, to łatwo idzie, dobra. Klikam. Ochłodź żelazo w wodzie, to jest woda. Żelaza. Podgrzej żelazo w kuźni. Znowu do ognia. Żelazo, wykuj żelazo w kowadle. Gdzie to? Tu? Klikaj w to, no. Klikaj w to. Hej, klikaj w to, halo, babo, no klikaj w to. W końcu, Jezu, miałem zawał. Wykuj żelazo na Znowu tu? Dobra, szybko, szybko. Dobra, ochłodź żelazo w wodzie, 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 wodzie. Szybko, szybko, no szybko. W wodzie, no halo. Jeju. Czemu to się nie klika? I jeszcze raz tutaj, jeszcze raz. Kiedy w ogniu, kiedy w ogniu? Kuj żelazo w kowadle. Podgrzej żelazo w kuźni. Już. Czemu tu nie może być normalnego ognia? Jest? Ochłodź żelazo w wodzie. No ile jeszcze tego będzie? Jest? Skończone? Tak, w końcu. Widzę, że masz już doświadczenie w wykowaniu. Nie najgorzej. Teraz wykorzystam twój magiczny odłamek i dodam wykończenie. Bertik, twoja kopia jest gotowa. Proszę. Jakie duże to jest. Okej. Jaki rozpikselowany ogień. Wow. Jak ona go uniosła.
Magiczna kopia. Zdobywasz kopię. Odznakę jakąś dostaliśmy. Proszę, obchodź się z nią ostrożnie. W tej kopii zawarta jest potężna magia, z którą większość potencjalnych użytkowników nie dałaby sobie rady. Jeśli mam być szczery, to liczę, że to moja ostatnia taka broń. Zdecydowanie wolę wykuwać podkowy i żyrandole. Jak zwykle paplam, <laughs> wracaj do Lady Margaret. Uznała, że potrzebujesz takiej kopii, a to może oznaczać tylko jedno. Znów nastały mroczne czasy. Mroczne czasy? Tu jest mój koń. Dobra, czyli teraz tutaj będziemy wchodzić do tego lasu, więc myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście później się pojawi prawdopodobnie odcinek z drugiej części tej aktualizacji z lasu. No a ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby nie przegapić drugiej części. A ja się z Wami żegnam. Bajo!